Siema. Jesteśmy dali na kamykach w Głuszycy. Na dole takie, no takie, no taka budowla. Przyjrzymy się jej z bliska, czy to, do czego to służyło, ewentualnie co to mogło być. Ale już się sypie. O kurde, ale tu jest fatalnie. No pomieszczenie jest zrobione z fatalnej jakości betonu, Tomek, bo się sum się rozpada.
Beton, no on się, on się...
Nie jest to na pewno schron, to ci od razu mówię. Nie było to schronem. Nie wiadomo co to było, jak większość tutaj tych budowli w tym terenie, na terenie Riese. Ale pomieszczenie techniczne na coś, nie?
Pomieszczenie jakieś może techniczne. Na to, coś składowali.
Jakoś, no... Schron, Tomek, po tylu latach, bo to się, to by stał, to były mocne betony.
To by stał, ja wiem, wiem. Tak, a to jest takie, mówię,
No zejdziemy, dobra. Jak już jesteśmy tu...
to nawet nie będę wchodził, ale tak jak mówię, jakieś pomieszczenie.
Nie, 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 to nie jest...
Tam nie będę wchodził, bo to tam to słabo to wygląda, nie?
Nie, ale... Ale bardzo słabo. No ja sobie wejdę, jak już jestem.
I to widzę wariat, widzę, też lubisz wejść w każdą dziurę.
No, latarka mu pod ręką. No i tak to wygląda w środku. Cegły w środku, nie, nie, absolutnie, Tomek, to nie są. Gniazdo mamy ptaka jakiegoś. Ale puste jest. W środku tynk był kładziony, cegły, widzę motywy ceglane.
Coś było, jakieś może coś trzymali, jakiś magazynek.
Pomieszczonko, tak, tak, tak. No i to jest wszystko.
Na Instagrama mogę was rzucić, że jesteśmy razem.
Możesz, no.
To ja, ja się pytam, żeby nie było.
Nie przeszkadza mi to, my... My nie... Nie zabraniamy na takimi.
Żeby, wiesz, nie było potem prawa autorskie.
No nie, no spokojnie, ja, prawa autorskie moje. Dobra. Beton się to totalnie. O jest. Stan rozkładu. Samo się rozpadnie za kilkanaście, dziesiąt lat.
To się no...
Hmm. Dobrze.
No ja ci powiem, że ja jestem zdziwiony, że to jeszcze stoi, bo to trzy lata temu tak, tak jak stało, tak stało.
No bo to jak tego nie ruszysz, wykończą to warunki atmosferyczne, wiesz.
No, zobacz, to mówię, erozja, wszystko zrobi.
No, warunki atmosferyczne to wykończą.
Nie wiem, tam na dół nie ma sensu schodzić.
Nie, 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 idziemy do góry, tak my wrócili. Także tak to wygląda. I tu widzicie, o.
Taka budowla. A my lecimy do góry.
Lecim tak.
Tak jest. Wyłączą się na razie to wszystko. I siema, do następnego razu.
Ale ci powiem, te schody ciekawe wyglądają.